p24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
Proszę podsumować kadencję, która dobiega końca.
Znaczy myślę, że obecna kadencja jest równie udana jak poprzednia. Udało się zrealizować dużo inwestycji drogowych, jak i inwestycji w szkolnictwo. Obecnie są realizowane modernizacja szkoły podstawowej nr 8, czy budowa hali sportowej przy szkole podstawowej nr 2, czy modernizacja żłobka samorządowego na moim osiedlu Wojtostwo. Udało się zrealizować rozbudowę i modernizację placu przy Białogórskiej, co mnie bardzo cieszy, bo o to zabiegałem. Udało się zrealizować i rozpocząć budowę ulicy Cegielnianej. Mam nadzieję, że dalszy ciąg tej ulicy będzie realizowany. Udało się zrealizować na moim osiedlu dużo inwestycji drogowych, takie jak Poprzeczna, Krasińskiego, Sadowa czy Jodłowa i Biała Góra, co mnie bardzo cieszy i myślę, że kontynuacja tych modernizacji ulic na moim osiedlu będzie również realizowana, jak i w całym Sanoku, bo jest tych ulic dużo zaniedbanych i mam nadzieję, że będzie to kontynuowane.
A czy nie martwi Pana zadłużenie, bo często to jest powtarzane na sesji, ponad 130 milionów, jeśli chodzi o
No, zadłużenie jest, niepokoi mnie trochę to zadłużenie, ale myślę, że w kolejnych latach będziemy to zadłużenie spłacać, będzie ono się zmniejszało. Było ono realizowane między innymi do wkładów własnych, do inwestycji, które były wspierane przez rząd Zjednoczonej Prawicy i były one potrzebne, żeby miasto Sanok się rozwijało.
Proszę powiedzieć, czy zgodziłby się Pan na debatę, gdyby dostał Pan taką propozycję, jeśli chodzi o właśnie radę, czy będzie Pan kandydował?
Tak, myślę, że taka debata jest potrzebna i wyrażę taką zgodę. W Radzie Miasta są różne poglądy i każdy reprezentuje inne środowisko i taka debata jest potrzebna.